Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj mam dla Was małą ciekawostkę do pokazania, bowiem yy, na pewno większość z Was słyszała o grzybie, który nazywa się żółciak siarkowy i wiecie, że rośnie przeważnie na drewnie drzew liściastych, natomiast w niektórych dosyć rzadkich przypadkach można go spotkać też na drewnie yy, drzew iglastych. I tutaj mam właśnie taką sytuację we wrocławskim Parku Szczytnickim. Żółciak siarkowy rośnie na cisie. W Parku Szczytnickim jest sporo cisów, takich większych krzewów, mniejszych drzewek. I to jest drugie miejsce, w którym udało mi się namierzyć żółciaka siarkowego. Wygląda tak samo, żółciutki, ale środowisko zupełnie dla niego nietypowe, bo najczęściej spotkamy żółciaki siarkowe na robiniach akacjowych, na wierzbach, na dębach, a tutaj na cisie. Ten jeszcze młodziusieńki, świeży, soczysty, nadawałby się do spożycia, ale czytałam o tym, że właśnie taki z cisu może być niebezpieczny. Także nie zbieramy absolutnie. Ja ogólnie nie przepadam za żółciakami siarkowymi. Ostatnio widziałam naprawdę pięknego, dużego, wypasionego na dębie, ale nie brałam. Ale wiem, że żółciak ma wielu zwolenników. Niektórzy lubią z niego robić kotlety mielone, inni sznycle, jeszcze inni frytki, niektórzy marynują. No nie ukrywam, że tam raz czy dwa razy w sezonie sobie zbiorę takiego żółciaka i robię jakąś z tych propozycji, najczęściej albo mielonego, albo sznycla, ale zdecydowanie nie jest to mój ulubiony grzyb. Idę się jeszcze przejść po Parku Szczytnickim. Zobaczymy, czy wyrosły jakieś grzyby po ostatnich opadach. A póki co Was pozdrawiam i zobaczymy, co się jeszcze trafi. A tu żółciak siarkowy rosnący na cisie. Czyli rzadka sytuacja, kiedy na drzewie iglastym, a nie na liściastym. Pozdrawiam, trzymajcie się i zapraszam też na inne filmiki na pieprznikowym kanale. Dzisiaj cisy są raczej rzadko spotykane w naturze, natomiast rosną bardziej właśnie jako krzewy w parkach, ogrodach, a tutaj w Parku Szczytnickim we Wrocławiu niektóre osiągają całkiem spore rozmiary. No tu już w postaci jak najbardziej drzewa, a nie krzewu. Cis pospolity.
Na moim kanale znajduje się sporo filmików z udziałem żółciaka siarkowego, a jeden jest po prostu poświęcony temu gatunkowi grzyba. Tam dowiecie się więcej szczegółów na temat żółciaka siarkowego. Jest też przepis na mielone z żółciaka siarkowego i wrzucę też w opisie filmu linka do mojego bloga z rozpisanym przepisem, linka do bloga pieprznik kropka p l, także zapraszam serdecznie i życzę owocnych poszukiwań. Żółciaki siarkowe można też znaleźć na drzewach owocowych i te osoby, które lubią żółciaki, uważają, że właśnie te z drzew owocowych, jak na przykład z gruszy, śliwy czy z jakichś innych drzew owocowych, są właśnie najsmaczniejsze, bo na przykład takie z wierzby potrafią być trochę kwaskowate. Żółciaki warto też obgotować z dziesięć piętnaście minut co najmniej, żeby pozbyć się trochę niezbyt przyjemnego zapaszku. Także działajcie w kuchni, poszukujcie żółciaków. Ciekawa jestem, czy Wam smakują. Dajcie znaka w komentarzu. Trzymajcie się, heja!